Cześć, dzień dobry. Dzisiaj takie prosta rzecz, ale całkiem przydatna w Excelu. Często robimy coś takiego, czy też mamy takie zadanie, że mamy ileś rzeczy, które sobie oznaczamy, nie mamy jakąś, nie wiem, listę zadań do zrobienia i oznaczamy sobie, ile tych zadań wypełniliśmy. Jak człowiek wypełnia coś takiego, to dobrze by było pokazać jakiś taki progres bar, jakiś taką rzecz, która nam pokazuje, ile tych zadań ukończyliśmy. Najlepiej, żeby to było w jakiś sposób wizualne. Żeby to zrobić, można użyć formatowania warunkowego oczywiście, nie? Czyli na przykład zaznaczyć tutaj, bierzemy conditional formatting i nie wiem, wstawiamy sobie kolorek, ale fajnie by było właśnie to pokazać w jednym miejscu, nie? Że tam kończonych i tutaj sobie to policzyć. Pierwsza rzecz, jak sobie to policzyć? No to tak, musimy po prostu podzielić ilość w ogóle tych komórek, które tutaj mamy, przez to, ile rzeczy zrobiliśmy. Czyli w naszym przypadku tutaj weźmiemy sobie, no najpierw weźmiemy sobie kolumnę E, a później kolumnę F, bo to są dwa różne przypadki, ci pokażę zaraz dlaczego. Pierwsza jest taka, że bierzemy sobie count, nie? No i liczymy, ile tutaj mamy pyk, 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 pyk policzonych rzeczy. On wychodzi nam, że 5, no bo tyle żeśmy zrobili. Moglibyśmy też w tym przypadku użyć sum. Podzielić przez i tutaj musimy sobie policzyć, ile jest w ogóle rzeczy, czyli tych zadań, które jest do zrobienia. I jedną z takich rzeczy, którą ja najczęściej robię, to używam count A. To liczy, ile jest danych komórek w zakresie, który sobie zaznaczymy, które nie są puste. Czyli w naszym przypadku weźmiemy sobie zadania, tak? No bo to są komórki, które nie są puste, więc będzie 10, czyli mamy 0,5, gdybyśmy sobie to zamienili na procenty, mamy 50%. I teraz, gdybym zrobił podobną rzecz, zablokujmy sobie tutaj te komórki, będę przenosił tą formułę. OK. Gdybym sobie teraz to przeciągnę sobie tą formułę tutaj, to wychodzi nam, że 0%. Ale jak 0, skoro tutaj mamy x? Czyli że mamy jednak coś porobione, nie? A tutaj niby, że tak powiem, się zgadza ta kolumna F. No dzieje się tak dlatego, że użyliśmy formuły count, a to, co jest bardzo ważne, to to, że formuła count liczy wartości liczbowe. Czyli znowu, jeżeli chcemy policzyć takie wartości, które są wartościami nieliczbowymi, musimy użyć count A. I w tym przypadku mamy 40%. Tutaj przy okazji daję Ci, tak, pokazuję Ci, że często w analityce o takich oznaczeniach 0,1 mówi się, że to jest flag, czyli że to jest flaga, czyli że właśnie w zero-jedynkowy sposób oznacza się, że coś jest zrobione albo nie jest zrobione, że jakiś atrybut występuje albo atrybut nie występuje. Jeszcze jedną rzecz, którą pokażę, którą lubię przypominać, jest to, że my to robiliśmy na podstawie zakresu. No ale to jest tylko zakres. I teraz gdybyśmy chcieli sobie zrobić to w tabeli, to skopiujmy sobie całość. Usunę sobie nawiasy, bo one nam będą bruździć w formule.
Zaraz pokażę, o co chodzi. I tworzymy sobie z tego tabelę. Czyli daję Ctrl T i teraz z tego zakresu robię tabelę. Where is the data? Tutaj są moje dane. My table has headers. OK. To oczywiście spowoduje, że jeżeli sobie dodamy zadanie 11, to ta tabela nam się powiększy. No i on przede wszystkim rozpoznaje, że ta tabela to jest coś konkretnego, to jest jakiś taki konkretny obiekt w Excelu. Jak sobie dam table design, mam tu table 2, sobie TB zadania. I teraz Excel wie, że jak będziemy odwoływać się do czegoś, co będzie się nazywało TB zadania, to to jest to. A tutaj nie wiadomo, do czego się odwołujemy, dlatego w formułach musimy używać nazw kolumn i wierszy. Więc jakbyśmy sobie tutaj chcieli policzyć, ile mamy ukończonych, i znowu damy sobie, załóżmy tym samym sposobem, count i zaznaczane, to widzisz, że mamy TB zadania, ukończono flag. OK. Zamknijmy sobie to. Podziel przez count A. No i teraz nawet już nie musiałbym zaznaczać myszką, no bo wiem, jak się nazywa tabela i wiem, jak się nazywa kolumna, tak? No bo nawet tabela nam się nazywa TB zadania, to wpisałem TB, to od razu nam podpowiada tutaj TB zadania. Dajemy sobie tab, żeby uzupełnić pierwszą opcję, którą on nam podpowiada. OK, i teraz otwieramy nawias kwadratowy, żeby określić, o którą kolumnę nam chodzi. Dajemy zadanie, zamykamy nawias kwadratowy i wtedy widzisz, zaznaczył nam tą kolumnę. Zamykamy nawias. No i tutaj ten procent będzie trochę mniejszy, bo dołożyliśmy zadanie numer 11. Jak sobie to zamienimy na procent, wychodzi nam 45% po zaokrągleniu. No i tutaj możemy to policzyć w ten sam sposób. Swoją drogą, jeżeli sobie to przeciągniemy, to widzisz, że on niestety nam przyciąga to w taki sposób, że przyciągnął jedną i drugą kolumnę, więc musimy sobie to trochę poedytować albo napisać po prostu od początku, czyli count A TB zadania ukończono x podzielić przez count A TB zadania zadania. Czegoś mi brakuje. A tak, zapomniałem nawiasu w tym miejscu. Count A, OK, 36%. Nie jest to jedyny sposób, żeby to obliczyć. Możesz mi dać znać w komentarzu, jakim sposobem ty się posługujesz, ale jeżeli ktoś robi sobie właśnie taki pasek ukończenia, no to to jest super sposób. I to nie jest koniec, dlatego że teraz chcemy zrobić tak, żeby tutaj był taki pasek, który nam pokazuje, że to jest 50%. Nie chcemy to widzieć w jakiś taki wizualny sposób. Prostszy sposób, w którym można to zrobić, ja to tak zazwyczaj robię, to jest tak, że dajemy sobie conditional formatting Dajemy data bar, ustawiamy sobie na przykład zielony. No i teraz mamy całość na zielono. Wchodzimy sobie do Manage Rules, czyli jeszcze raz, może za szybko to zrobiłem, czyli wchodzimy sobie Conditional Formatting, Manage Rules i teraz musimy sobie zedytować tą regułę, no bo tutaj on nam jakby automatycznie próbuje liczyć na podstawie wartości, a my chcemy, żeby to wypełnienie było na podstawie określonych wartości. Teraz procenty to dla Excela są jakby liczby, nie? Czyli jakby 0% to jest 0, a 100% to jest 1. Dlatego wpisujemy sobie tutaj po prostu number, tam percent też jest, ale dla mnie ten number jest bardziej oczywisty. Dajemy sobie więc 0, a 1, bo 1 to będzie maksymalna wartość, a 0 to będzie minimalna wartość. Dajemy OK, dajemy apply. I teraz widzisz, że mamy dokładnie 50%, tak, czyli to jest do połowy zakreślone. Jeżeli sobie weźmiemy Format Painter, czyli skopiujemy sobie to formatowanie w innym miejscu, to widzisz, że tutaj również ten pasek pokazał się nam tak do 40% tej wartości komórki, ale widać, że on jest mniej wypełniony. No i tak samo dla przykładu Format Painter, Format Painter. Tak. Jeżeli klikniesz na Format Painter raz, to tylko raz możesz użyć tego przeniesienia. Jeżeli klikniesz dwa razy, to za każdym razem, gdzie klikniesz, to formatowanie będzie przenoszone, czyli za każdym razem, jak sobie kliknę na przykład tutaj, tam Manage Rules, będzie to wyglądało w ten sposób. Jeżeli ten trik Ci się podobał, to daj lajka i subskrypcję dla tego kanału, bo to pozwala innym uczyć się Excela za darmo. Jeżeli jesteś chętny, by uczyć się więcej, to daj znać koniecznie w komentarzu, czego dalej chciałbyś się nauczyć. A teraz obejrzyj sobie koniecznie ten filmik, w którym pokazuję, czego w ogóle w Excelu powinieneś się nauczyć. To daje taki ramowy plan nauki. Myślę, że to Ci się może naprawdę przydać.